Teraz o głośnej imprezie, która zakończyła się zwolnieniami dyscyplinarnymi. Była głośna muzyka, były tańce i śpiewy i może nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie fakt, że salą taneczną była porodówka. Wprawdzie za chwilę zawieszona, ale jednak. W ostatni wieczór funkcjonowania pracowniczki oddziału ginekologiczno-położniczego zorganizowały sobie przyjęcie pożegnalne. Zaznaczmy, że to przyjęcie było bez alkoholu. O szczegółach opowie Dorota Wleklik.
To, co budzi największe rozgoryczenie i najwięcej emocji w ostatnich dniach, to nie zawieszenie funkcjonowania tego oddziału, tylko sposób, w jaki to się odbyło. Personel szpitalny, pielęgniarki, położne, salowe, ale także lekarze zorganizowali na terenie szpitala imprezę pożegnalną.
Że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy.
Imprezkę to se można zrobić w domu, nie? Własnym, w lokalu, a nie w publicznym szpitalu, tak?
No może nie powinna się odbyć na terenie szpitala, jednak e, impreza ta była, e, nie była jakąś głośną imprezą, nie była zakrapiana alkoholem.
W tym pożegnaniu brało udział około trzydziestu osób. To pracownicy oddziału ginekologiczno-położniczego, ale także dziecięcej neonatologii. Kiedy te filmy ujrzały światło dzienne i ukazały się w internecie, rozpoczęła się burza wokół tej sprawy. Głos zabrali powiatowi radni, ale także zarząd szpitala, który postanowił działać.
Miało to być pożegnanie, natomiast jaką formę obrało, tutaj no, ja pozostawię to opinii publicznej. Wśród osób, które brały udział w tym wydarzeniu, były osoby zatrudnione o umowę o pracę. Wobec czterech osób zostały podjęte kroki mają, no, mające na celu zwolnienie dyscyplinarne.
Jak mówi rzeczniczka prasowa szpitala, konsekwencje są surowe i jeszcze będą surowe w stosunku do kolejnych osób, ponieważ oficjalnie trzydziestego pierwszego października oddział jeszcze pracował. Mogło się tak zdarzyć, że któraś z kobiet potrzebowałaby pomocy medycznej. No i pytanie, co wtedy? Drezdenko, Dorota Wleklik, Polsat News.